<laughs> A, po co ja w to strzelam? I jeszcze ktoś do mnie strzela? Tam jeszcze na dole chyba są. Oj, dużo tu jest różnych miejsc, w które można pójść. Stacja kontroli środowiska. Ale fajna muzyka jest. Taka epicka. Dobrze, pójdziemy może tędy. Wow, wow! Dobra, zły pomysł, zły pomysł. No ale stąd też nie za bardzo mogę atakować. Gdzie oni są? Ja go trafiam w ogóle? No i masz.
A oto i wróg.
Ach, tam jest jakiś.
To było coś.
Wróg leży!
Wow, wow. Sporo ich tu teraz będzie. Mirando, schowaj się gdzieś. Ja cię proszę. A czemu ja w ogóle... Aha, bo ja mam tu działko jakieś, projektor błyskawic. Uuu, dobra, to może to teraz.
Walę!
Wow!
Wróg naciera! Uwaga! Trafiłam!
Wow, niezła akcja.
Łap!
<laughs> Co jeszcze tu możemy zrobić? Pięknie, pięknie.
Ciężka broń!
To strzela trochę jak jakiś shotgun.
Dobranoc!
Nie wiem, czy ja w ogóle tym coś robię. Co, ktoś zginął? A. O! Kurczaki!
O, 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 nie, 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 nie. Jest, stójcie, Boże. Mirando. Zrób coś, ja nie wiem. A! Nie, ja nie mam żadnych szans z nim. Jest! O Boże. Ale było blisko. Żyjecie, ludzie. Boże, żyjecie. Co to jest w ogóle? Projektor błyskawic.
Walę w nich wstrząsowym!
Wow! Fajne to! <laughs> Ale ludzie, było blisko. Dobra, na razie pistolet. Uch! Ale było blisko. Może zapiszemy grę? <laughs> Bo tak dawno nie zapisywałam. W ogóle zapomniałam sobie o tym. Okej, dobra, widzę, że jest w miarę czysto. Jeśli zaraz znowu ktoś stąd nie wypadnie jako parzony. Dobra, zobaczmy, czy jest tu coś do pozbierania ciekawego. Duża ta stacja. Kontroli środowiska. To znaczy, pewnie teraz mi się tak wydaje, bo nie znam tej gry, prawda? Dobra, chyba jest czysto. Nic tu nie ma. Pytanie teraz, gdzie ja mam iść? Dobra, gdzieś w tamtą stronę. Zapewne tędy. O, o. A nikt mnie nie chce zabić? Wow, wow! Skąd?
Siad! Spróbuj męskiej. Wciąż żyję! Pora na...
No,
No to jedziemy.
<laughs> Fajnie, fajnie to tak łukiem teraz leci ten rzut cały.
Tak jest!
Fajnie to wygląda. Nie macie żadnych pochłaniaczy ciepła czy coś w ten deseń? Nie? Na pewno nie. No cóż, mówi się trudno.
Stacja kontroli środowiska musi być niedaleko. Wrzucimy lekarstwo i włączymy z powrotem wentylatory.
Dobra, a co tam jest? W tych drzwiach? Aha, to samo. <laughs> Dobra. O, taki ładny listek nawet. Drogowskazy, elegancko. Dobra, na razie chyba nie będziemy strzelać. Chyba.
Ty tu nie przychodź.
O, o!
My wyłączyli maszyny, popsuli wiatraki.
Nieładnie.
Wszyscy się duszą i giną. Wtedy zbieracze dadzą nam siłę.
Ej, czemu jesteś taki niemiły dla ludzi?
Czego chcą zbieracze?
Zbieracze chcą zarazy. Ty pracujesz dla doktora. Włączysz maszyny, wypuścisz lekarstwo.
Przewidujący jesteś.
Prędzej cię zabijemy.
Normalnie jak wyrocznia. Wszystko o mnie wie. Ła!
Załatwię
Okej. Jakiś bombardier. No. No dobra. A ty oczywiście nie możesz z niczego korzystać. Ja sobie może to wezmę. Albo może nie. Ja... A.
to.
A, dobra.
Przeskanowałam pomieszczenie. Centralny system sterowania jest we wnęce na środku tylnej ściany. Możesz tam wprowadzić lekarstwo i włączyć ponownie systemy.
Och, dziękuję ci, wspaniała EDI, wspaniały EDI, nie. Jakiej jesteś płci? W każdym razie poradziłabym sobie bez ciebie. Ale oczywiście musisz wtrącić swoje 3 grosze.
Tak szybko ich wykończyłam. Ja myślałam, że to będzie jakaś epicka walka. Jak jakiś boss albo coś w ten deseń. Dobra, ale jeszcze zanim to lekarstwo, to ja bym chciała zwiedzić, bo nie wiem, co się stanie. A może coś pominę i... O, tam są jakieś pochłaniacze. Ale ona się wolno rusza, ta Shepard, nie? Tu jest zamknięte coś w ogóle. Chyba. Tam też. O, ale ten teren jest duży. Drzwi zbadaj. No dobra, zbadamy te drzwi. Musisz przywrócić zasilanie. Aha. No dobra. To idziemy. Przepuśćcie mnie. O. Znowu nie ten przycisk. <laughs> Tak, wiem, mogłabym sobie zmienić klawisze ten w menu. Ale nie chcę w sumie. Przyzwyczaję się. Tylko trochę to potrwa. <laughs>
Doskonale. Lekarstwo zostało wprowadzone. Teraz musimy włączyć z powrotem wentylatory.
Tak, i oczywiście pokonać wrogów.
To ich załatwi!
No Mirando, wchodzisz...
Znalazłam panele sterujące wentylatorów. Są dwa. Po przeciwnych stronach pomieszczenia, w którym jesteś.
Aha, rozumiem.
No to jedziemy. Ach!
Nasryj się!
Wow, ktoś mnie tu ogłusza z góry. Tak, Mirando, przyjmij na siebie. Wow, wow. A, nieładnie, nieładnie.
To ich rozłoży.
No, żyją jeszcze, a tam ktoś się chowa jeszcze. A nie mogę go tak trafić.
Weszło w cel.
Oj. Da się go w niego w ogóle trafić czymś?
Odpalam strzał wstrząsowy!
O, świetnie.
No, giń ty bombardierze jeden. Okej. Dobrze. Jeszcze jacyś wrogowie.
No to leci.
O, tak. I powiedzmy tak. Bum. <laughs> I leży. <laughs> No kurde, nie mogę z was korzystać w ogóle. Wy nie macie innej broni?
Padnij! Już! Siad!
Dobra, strzelam teraz trochę na oślep. Nie wiedzieć czemu. Żyjesz jeszcze?
Tak! Wróg leży!
No co ty nie powiesz? Faktycznie leży. Mhm. Miło, zabijamy jakieś dziwne worcze. Okej, może zapis. Nie da się?
Wentylator zaczyna działać. Musimy jeszcze włączyć drugi.
Okej, no to idziemy. O, tu jest jakaś stacja medyczna. Czemu nie mogę zapisać?